Dużo o niewiastach mówię, o mężczyznach na pielgrzymią drogę. Jak możesz zadbać o brodę na pielgrzymce codziennie, to zadbaj. Czy jak jej nie masz, a ci rośnie, bo jak pan Braun powie, jak mężczyzna się nie goli, to mu tam w kilka dni urośnie, to ją zgol. Prosta rzecz, troszczysz się o coś z twojego ciała, a wyraża to na pewien sposób troskę o duszę. To tak uważajcie na duchownych, jak im broda rośnie, na pielgrzymce, bo trudno się ogolić. Trudno, ale jest możliwe. Jak naśladować, to raczej te przykłady, a nie, że trudno się zgoli, ogolić. To jest drobny sposób troski o ciało, który mówi ci, to jak się trzeba troszczyć o duszę. Pan ministrant mnie pytał, czy ma zapuścić brodę. A cóż ja mam do pana brody? To pana, nie moje. Czy tam zapuszcza, dwa dni się nie goli. Czy ma zgolić? A co to jestem? Pana ojciec czy matka? Ksiądz jestem. No to mówię to, co, co mówię i stąd. Proszę zęby myć codziennie, buzię, nogi. A jak się z chłopem i broda rośnie na pielgrzymce i nie ma trudności ogolić się. Dla twojej duszy będzie to też z pożytkiem. Codzienna troska o duszę.